Proszę o zajęcie miejsc. Rozpoczynamy ceremonię podpisania umów.
Nawet najlepiej wyszkolona armia potrzebuje ochronnego parasola, żeby skutecznie bronić swojego kraju. System IBCS Patriot, który zostanie dostarczony do Polski w ramach programu Wisła, sprawi, że nasz kraj uzyska bardzo wysoką odporność na ataki z powietrza. System Wisła monitorować będzie przestrzeń powietrzną przez 24 godziny na dobę. Samodzielnie rozpozna zagrożenie, np. rakietę lub wrogi samolot, i będzie w stanie go unieszkodliwić w ciągu kilkunastu sekund. Sercem sieci antyrakietowej będzie system IBCS, który zintegruje sygnały o sytuacji powietrznej z różnych części Polski i wyeliminuje zagrożenie w najbardziej skuteczny sposób, zanim niebezpieczny obiekt uzyska informację o namierzeniu. Umowa na elementy systemu Wisła to olbrzymie osiągnięcie polskich negocjatorów. Wynegocjowaliśmy kwotę o ponad połowę niższą niż proponowano nam na starcie. System Wisła to przełom w historii polskiej obronności i największy kontrakt zbrojeniowy w historii naszego kraju. Ponad 700 milionów złotych przeznaczonych na jego realizację trafi do polskich firm, a transfer technologii wyceniony na prawie miliard złotych podniesie możliwości polskiego przemysłu obronnego. Nad Wisłą bezpiecznie.
Pragnę serdecznie powitać pana Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej, zarządu Polskiej Grupy Zbrojeniowej, prezesów spółek z grupy PGZ, szanownych panów generałów, żołnierzy, pracowników i wszystkich zgromadzonych gości. Witam wszystkich Państwa serdecznie na podpisaniu umów offsetowych pomiędzy spółkami Polskiej Grupy Zbrojeniowej a Lockheed Martin Corporation dotyczących realizacji zobowiązań offsetowych w ramach realizacji pierwszej fazy programu Wisła. Proszę o zabranie głosu gospodarza dzisiejszej uroczystości, pana Witolda Słowika, prezesa Polskiej Grupy Zbrojeniowej S.A.
Szanowny Panie Ministrze, szanowni Panowie Prezesi, szanowni Panowie Generałowie, szanowni Państwo. Jest mi niezmiernie miło w dniu dzisiejszym, że możemy za chwilę podpisać z pięcioma spółkami grupy PGZ, w tym z samą spółką PGZ S.A., kontrakty, które wypełniają 17 zobowiązań offsetowych programu Wisła. W zeszłym roku nastąpiło podpisanie samej umowy po rocznych, twardych negocjacjach. W dniu dzisiejszym finalizujemy konkretne umowy kontraktowe. Dzięki tym umowom PGZ jako grupa kapitałowa zyska olbrzymią ilość nowych kompetencji, dokona się transfer technologii z firmy Lockheed Martin do grupy PGZ S.A. Dzisiejsze umowy doprowadzą do tego, że PGZ stanie się w pełni nowoczesnym partnerem mogącym uczestniczyć w globalnym szeregu dostaw. Stanie się firmą zdolną technologicznie do realizacji nowych wyzwań na potrzeby polskiej armii. Konkretnie dzięki zawartym w dniu dzisiejszym umowom na terenie Polski będzie produkowana znacząca ilość elementów pocisku rakietowego PAC-3 MSI. Elementy te będą produkowane w Polsce z wykorzystaniem myśli technicznej amerykańskiej z firmy Lockheed. Natomiast z uwagi na to, że również w ramach zawartych w dniu dzisiejszych umów zostanie stworzone nowoczesne laboratorium pocisków rakietowych, które przysłuży się do rozwijania technologii rakietowych w Polsce. Dzięki temu laboratorium w przyszłości będzie można skonstruować nowe rakiety, które będą mogły być wykorzystane w programie NAREW.
Program Wisła jest ściśle związany z programem Narew i w aspekcie realizacji programu Narew PGZ pokłada wielkie nadzieje rozwoju. Zrealizowanie tych dwóch programów przyczyni się do tego, że polskie niebo będzie bezpieczne. Dzięki wielowarstwowym elementów obrony będziemy gotowi do odparcia wszelkiego ataku z powietrza, zarówno lotniczego, jak i rakietowego. Chciałbym serdecznie podziękować naszym partnerom, że udało się szczęśliwie negocjacje doprowadzić do końca. Były one długie i trudne. Moim współpracownikom z PGZ-u, którzy w tych negocjacjach uczestniczyli, jak również zarządom spółek z grupy PGZ i oczywiście Ministerstwu Obrony Narodowej, które patronowało nad całym procesem. Bardzo dziękuję Państwu.
At Lockheed Martin, we're on a mission. Your mission. When millions of people are counting on you, you can count on us to build the impossible, to invent the inconceivable, and solve every problem with speed and reliability. Every mission is an expedition of the greatest importance, both to you and to us.
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi podpisanie umów między Polskim Koncernem Zbrojeniowym, Grupą PGZ i Lockheed Martin, jednym z największych koncernów obronnych na świecie. Jako pierwsza zostanie zawarta umowa pomiędzy PGZ S.A. a Lockheed Martin. Zapraszam pana Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej oraz przedstawicieli firm do złożenia podpisów. Ze strony PGZ podpis złożą pan Witold Słowik, prezes zarządu, oraz pan Sebastian Chwałek, wiceprezes zarządu. Firmę Lockheed Martin reprezentuje pan Jay Pitman, wiceprezydent do spraw programów PAC-3. Zapraszam do złożenia podpisów. Umowa między Polską Grupą Zbrojeniową a Lockheed Martin dotyczy utworzenia laboratorium do badań symulacyjnych pocisków rakietowych. Laboratorium pozwoli na przeprowadzenie symulacji testów efektorów systemów obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej.
Okej, dziękuję sygnatariuszom. Proszę o zajęcie miejsc. Za chwilę przejdziemy do podpisania kolejnej umowy między Wojskowymi Zakładami Elektronicznymi a Lockheed Martin. Wojskowe Zakłady Elektroniczne, nasz dzisiejszy gospodarz, dostarczają sprzęt wojskowy służący do rozpoznania i walki radioelektronicznej, dowodzenia, łączności, obrony powietrznej oraz elektroniki specjalnej. Zapraszam na scenę przedstawicieli spółki, pana doktora inżyniera Przemysława Kowalczuka, prezesa zarządu oraz pana Ireneusza Jabłońskiego, członka zarządu i dyrektora do spraw finansowych. Ze strony Lockheed Martin podpis na umowie złoży pan Jay Pitman. Umowa między Wojskowymi Zakładami Elektronicznymi a Lockheed Martin obejmuje produkcję i serwis krytycznych elementów pocisków PAC-3 MSI wykorzystywanego w wyrzutniach systemu Patriot. Dziękuję przedstawicielom obu stron i proszę o zajęcie miejsc. Za chwilę przystąpimy do podpisania kolejnej umowy pomiędzy Wojskowymi Zakładami Uzbrojenia a Lockheed Martin. Wojskowe Zakłady Uzbrojenia z siedzibą w Grudziądzu specjalizują się w remontach oraz modernizacji techniki rakietowej. Ponadto firma produkuje nowoczesne symulatory i trenażery szkolące obsługę przeciwlotniczych zestawów rakietowych. Zapraszam na scenę przedstawicieli spółki doktora Piotra Tefelskiego, prezesa zarządu oraz pana Michała Rydlichowskiego, specjalistę do spraw rozwoju. Ze strony Lockheed Martin podpis na umowie złoży pan Jay Pitman. Umowa między Wojskowymi Zakładami Uzbrojenia a Lockheed Martin dotyczy ustanowienia zdolności produkcyjnych elementów wyrzutni M903.
Dziękuję sygnatariuszom. Proszę o zajęcie miejsc. Za chwilę przejdziemy do podpisania kolejnej umowy pomiędzy Wojskowymi Zakładami Lotniczymi nr 1 a Lockheed Martin. Wojskowe Zakłady Lotnicze nr 1 zajmują się naprawą, obsługą i modernizacją śmigłowców znajdujących się na wyposażeniu Sił Zbrojnych RP, a także remontami silników lotniczych, agregatów i wyposażenia samolotów. W imieniu spółki podpis na umowie złoży pan Marcin Nocuń, prezes zarządu, oraz pan Bartłomiej Kasperczyk, członek zarządu, dyrektor oddziału w Dęblinie. Lockheed Martin reprezentuje pan Jay Pitman. Zapraszam przedstawicieli obu stron do złożenia podpisów na umowie. Umowa między WZL-1 numer 1 oddział w Dęblinie a Lockheed Martin dotyczy ustanowienia zdolności produkcyjnych elementów wyrzutni pocisków PAC-3 MSI. Dziękuję sygnatariuszom. Proszę o zajęcie miejsc. Za chwilę przejdziemy do ostatniej umowy pomiędzy Wojskowymi Zakładami Lotniczymi nr 2 a Lockheed Martin. Wojskowe Zakłady Lotnicze nr 2 z siedzibą w Bydgoszczy posiadają bogate doświadczenie w remontach i obsłudze bojowych samolotów myśliwsko-bombowych oraz myśliwskich. Odpowiadają za utrzymanie stanu floty Sił Powietrznych RP. Zapraszam przedstawicieli firmy, pana Szymona Dankowskiego, wiceprezesa zarządu, oraz pana Waldemara Topola, dyrektora technicznego. Ze strony Lockheed Martin podpis na umowie złoży pan Jay Pitman. Umowa między Wojskowymi Zakładami Lotniczymi nr 2 a Lockheed Martin dotyczy zdolności do obsługi i serwisu statków powietrznych.
Uprzejmie proszę pana Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej, o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję, panie prezesie Polskiej Grupy Zbrojeniowej, panowie przedstawiciele zarządu, Rady Nadzorczej Polskiej Grupy Zbrojeniowej, a także przedstawiciele firm tworzących Polską Grupę Zbrojeniową, panie prezydencie Lockheed Martin, Departamentu, który zajmuje się Patriotem, systemem Patriot, produkcją pocisków do tego systemu. Szanowni panie i panowie zebrani dziś właśnie tu w podwarszawskiej Zielonce, uczestniczący przed chwilą w tej ważnej chwili podpisania umów wykonawczych do umowy, która została zawarta rok temu między rządem Polski a rządem Stanów Zjednoczonych. W efekcie tej umowy Wojsko Polskie zostanie wyposażone w system Patriot, w nowoczesną broń, w broń, która zapewni bezpieczeństwo Polsce i Polakom. Ja bym chciał wyrazić podziękowanie i gratulacje dla tych, którzy doprowadzili do tego, że dziś właśnie umowy zostały podpisane. To niezwykle istotne, że polski przemysł zbrojeniowy, a przede wszystkim lider polskiego przemysłu zbrojeniowego, a więc Polska Grupa Zbrojeniowa jest beneficjentem offsetu związanego właśnie z produkcją systemu Patriot. Tak jak zostało przed chwilą powiedziane, w Polsce będą produkowane elementy rakiet PAC-3 MSI, będą produkowane i serwisowane wyrzutnie pocisków w systemie Patriot. No i bardzo interesująca oferta, bardzo dobra decyzja o tym, aby stworzyć w Polsce laboratorium do badań nad pociskami rakietowymi. To jest olbrzymia szansa na rozwój dla polskiego przemysłu zbrojeniowego, ale to też jest olbrzymia szansa na to, żeby w Polsce były produkowane następnie pociski, rakiety, które będą stanowiły wyposażenie sprzętu Wojska Polskiego. Serdecznie dziękuję raz jeszcze wszystkim tym, którzy się przyczynili do tego sukcesu. Osobiście też bardzo się cieszę, że właśnie tu, w podwarszawskiej Zielonce, mieliśmy do czynienia z podpisaniem tych umów, że tu, w podwarszawskiej Zielonce, będzie się odbywała produkcja również elementów związanych z systemem Patriot.
I would like directly to thank you, Mr. Pitman, for your engagement. Thank you very much for positive results of our negotiations, and in my opinion, this is the best way to strengthen Polish-American relationships. Thank you very much.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Bardzo dziękuję, panie ministrze. Teraz proszę o zabranie głosu wiceprezydenta Lockheed Martin, pan Jay Pitman.
Good afternoon. Minister Błaszczak, President Słowik, General Butlak, PGZ board, as well as the overall consortium and the individual company leadership. Today is a very, very good day. As the minister said, we set out a year ago on this journey to execute the offset contracts by the deadline. In fact, Mr. Hafałek and I co-signed that agreement just a year ago. This instills our commitment, Lockheed Martin's commitment to the Wisła program and the 15 projects that were outlined tied to the effort. These were very robust projects that bring significant benefit to Polish industry. PAC-3's proven hit-to-kill technology that is part of the Wisła system brings Poland the elements needed to protect against existing and emerging threats. We are very, very proud to bring some of that capability to Poland. We had tremendous collaboration and cooperative approach to these agreements and have brought significant capability as a result. As the minister said, we are very excited about the potential that these projects bring. Specifically, the laboratory mentioned for modeling and simulation that brings the know-how and expertise from Lockheed Martin and working collaboratively with PGZ, the significant potential production capabilities tied to the Lockheed Martin global supply chain, as well as the potential for additional sources of supply beyond the Wisła program. All of these items show Lockheed Martin's commitment and partnership as part of the Wisła program, as well as the opportunity that it creates beyond. We are very, very much excited to be here today, again reinforcing our commitment to not only Wisła, but to Poland and the defense forces in general, and we're very, very much welcome and are honored to be here. Thank you very much.